Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją kolejnego albumu, który wykonałam. Album w klimacie podróżniczym. Bardzo fajnie mi się nad nim pracowało i chciałabym się nim z Wami podzielić. Album jest w kształcie prostokątu. Ostatnio bardzo polubiłam taką formę albumów. Bardzo fajnie mi się je wykonuje. Album jest wielkości, jeżeli chodzi o okładkę, 16,5 cm na 21,5 cm. W środku znajduje się 5 kart i grzbiet ma grubość 9 cm. Kolekcje, które użyłam w tym albumie, są przeróżne. Miałam wyzwanie, dlatego że musiałam album stworzyć szybko, nie było czasu już na zakupy i musiałam bazować na tym, co aktualnie miałam w domu. Tak się złożyło, że nie miałam ani jednego pełnego bloczka kolekcji takiej podróżniczej w dużym rozmiarze 30 na 30. Miałam tylko jakieś takie półelementy, które mi zostały z innych albumów. Miałam mały bloczek kolekcji od Mintay Papers Wanderlust, mały bloczek kolekcji Adventure Awaits od Craft O'Clock. Jeszcze kilka kawałków ścinków z różnych innych projektów właśnie z między innymi tych kolekcji, z tych większych kolekcji 12 na 12 cali, 30,5 na 30,5 cm. Więc troszkę musiałam się nakombinować, żeby stworzyć ten album i żeby fajnie wyglądał, mając do dyspozycji mniejsze formaty arkuszy. Jeśli chodzi o okładkę, mamy tutaj wyembosowany na złoto napis album. Tekturka pochodzi z fabryki Weny, puder do embossingu pochodzi z Agateria Craft. Takie brązowe Enamel Dots z Empiku. Okładka jest wykonana z papieru laminowanego od Craft O'Clock. To są te jasne dechy, wiązane na zieloną wstążeczkę vintage i złote narożniki. Tak wygląda grzbiet. Tył jest również bardzo prosty. Tutaj jest moje logo wycięte wykrojnikiem z przeszyciami i mamy samolocik z tyłu. Dziurkacz brzegowy w środku Martha Stewart i narożny dziurkacz Nelly's Choice. Na pierwszej stronie mamy dwie kieszenie, w której znajdują się karty. I tutaj jest książeczka na wklejenie zdjęć 9 na 13 cm. Jak widzicie, tutaj mamy już kolekcję Wanderlust i kolekcję Adventure Awaits. Te większe elementy zostały mi z innego projektu. Bardzo się cieszę, bo okazały się bardzo, bardzo przydatne. Tutaj jeszcze scrapcesoria od Zuzy Gułaj i mata na duże zdjęcia. I tutaj jest właśnie ten dziurkacz narożny.
A brzegowy to, tak jak wspominałam, Martha Stewart. Podpisy Wielkie Marzenia, podpisy są również z Craft O'Clock z różnych kolekcji. I tu mamy zamknięcie na magnesik. Jesteś dokładnie tam, gdzie musisz być. I kolejne maty na zdjęcia. Mniejsza oklejona papierem, a większa w postaci takiego większego taga, właśnie z Craftesoria od Zuzy Guaj. Też mi tutaj ratowały, podocinałam sobie te większe maty, tak żeby powstały maty na zdjęcia. I kolejne dwa miejsca na wklejenie zdjęć 9 na 13 cm. Wiem, że nie każdy miał okazję zobaczyć taki album ze zdjęciami. Więc tutaj tak mniej więcej to będzie wyglądać, kiedy się te zdjęcia wklei. To jest zdjęcie 9 na 13 cm. Postaram się Wam pokazywać. Tutaj się zmieści większe miejsce, zdjęcie 10 na 15. Jak to może wyglądać? Mamy belly band. W środku znajdują się maty na zdjęcia, dwie mniejsze, jedna większa. Ta większa jest oklejona papierem skrapowym, te dwie mniejsze nie. I tutaj również kolekcje pomieszane, czyli kolekcja Wanderlust i Adventure Awaits. Dosłownie miałam taki skrawek tego papieru. Idealnie sobie dopasowałam po prostu pod wymiar mojego belly bandu. I tutaj kolejna kieszonka. Mamy matę. Jeszcze jedną większą i mniejszą. I tutaj jest kolekcja Wilderness. Też Mintay Papers. Robiłam z niej ostatnio album. Zostało mi trochę elementów, więc tutaj wykorzystałam. Kolejna strona z podpisem Wspaniały dzień. To jest oczywiście niepodklejone. To jest mata na większe zdjęcie 10 na 15 cm. Ta strona ostatnio często pojawia się w moim albumie. Bardzo, bardzo mi się spodobała. Fajnie, fajnie eksponuje zdjęcia. Wiązanie na podwójny sznureczek. Sznureczek też jest z Craft O'Clock. I zdjęcie możemy sobie tutaj wkleić takie mniejsze. 9 na 13, wtedy mamy większą ramkę dookoła, albo zdjęcie 10 na 15 też tutaj się mieści. Zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. I tutaj tak samo. A tutaj już na zdjęcia 9 na 13. Naprawdę świetnie wygląda album, jak już jest wypełniony zdjęciami.
Na kolejnej stronie mamy głęboką kieszeń i w głębokiej kieszeni również znajdują się maty na zdjęcia, jedna duża, druga mała. I jest też harmonijka na zdjęcia. To jest taki piękny obrazek z kolekcji Wilderness i otwieramy miejsce na dwa zdjęcia i w dół i na kolejne zdjęcia. I tutaj podobna strona, dużo zabawy, podniesiona mata na duże zdjęcie. I po otwarciu mamy miejsce na dwa mniejsze zdjęcia, karta i mata na duże zdjęcie 10 na 15 cm. Ten album jest w formacie prostokątnym i jak widzicie zdjęcia 9 na 13 mieszczą się bez problemu podwójnie na jednej takiej stronie. To też jest bardzo fajne w tym wymiarze albumu. Kolejna strona to jest wodospad, zamykany na magnesik. Po otwarciu mamy miejsce na kolejne zdjęcia i możemy sobie wkleić tutaj zdjęcie 9 na 13 i jak widzicie powstaje wtedy podwójna ramka. Można też sobie wkleić zdjęcia tylko z tej strony. Ja dodatkowo podklejałam papier kraftowy białym papierem satynowanym, więc można sobie podkleić i mieć taką fajną podwójną ramkę dookoła. Można coś zapisać na tej białej części albo można po prostu zostawić. Także tutaj też jest pełna dowolność. Zobaczcie, jak fajnie wygląda zdjęcie na takiej podwójnej ramce, gdzie mamy papier kraftowy i dodatkowo papier skrapowy. A wodospad jest na podwójnym bigowaniu tutaj, więc bez problemu taką grubość nam utrzyma. Skorzystałam też z gotowych kopert. Te koperty pochodzą z Empiku, z firmy Rosie's Studio. Są bardzo fajne, bo można szybko stworzyć sobie stronę. Tutaj przykleiłam tylko napis Nie przestawaj marzyć, a w środku do koperty włożyłam takie dwie maty na zdjęcie. Cała ta strona otwiera się jeszcze tutaj do góry i na dół. I tutaj mamy miejsce na zdjęcia 9 na 13 cm. I tutaj jeszcze na kolejne zdjęcie. Album pomieści około 50 zdjęć. I ostatnia strona. Podwójnie zamykane klapeczki na magnes z tych takich kart. No, można powiedzieć, że to są karty do Project Life. No one mają taki wymiar, że można sobie tutaj z tyłu podkleić połowę zdjęcia 10 na 15, więc tutaj też się zmieści, albo można coś sobie zapisać. I znajduje się tutaj również kieszeń. W kieszeni jest mata na zdjęcie duże 10 na 15 cm i mniejsza na zdjęcie 9 na 13.
I to wszystko zamykane jest na magnesik. I znowu ta sama koperta, tym razem podpis Szczęśliwi razem. I do tej koperty włożyłam maty z kolekcji Adventure Awaits. Można sobie coś tutaj zapisać, tutaj przykleić zdjęcie i mamy fajną pamiątkę schowaną do koperty. Te maty można również wykorzystać w innych miejscach w albumie, a na przykład do kopert schować bilety, jakieś pamiątki, czy jakieś inne rzeczy, które są przywiezione z podróży. W końcu to album podróżniczy. A z tyłu koperta jest podklejona na taśmie 3D. I mamy kolejne maty. Tutaj taki duży tag skrapcesoriowy od Zuzy i dwie maty na większe zdjęcia. Oczywiście mniejsze zdjęcie też można przykleić, robi się większa ramka. I tak prezentuje się mój kolejny album podróżniczy, który miałam przyjemność wykonać. Mam nadzieję, że album się Wam podobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o nim myślicie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.